Okej. Widzowie, mam dla was może złą, może dobrą informację. Dla tych, którzy lubią Minecrafta, będzie to cudowna wręcz informacja. Dla tych, co niezbyt go lubią i wolą Brawla, będzie to trochę gorsza informacja. Ale postanowiłem, a przynajmniej takie jest moje odczucie, że lepiej będzie, jak przejdę się z BS-a na właśnie Minecrafta. Na razie zaczynam nagrywać z komputera. Wcześniej, jak mogliście by zobaczyć po jakości moich filmów, nagrywałem z telefonu. Ale teraz będą one, mam nadzieję, że lepsze, bo będą z Minecrafta. Jak będą z Minecrafta, to mam nadzieję, że na pewno będą lepsze. Oczywiście. Wy możecie napisać swoje zdanie, co myślicie o Minecrafcie zamiast BS-a. Ale moim zdaniem ten wybór jest dobry. Nie wiem jak dla was. Ja na pewno wiem, że będę nagrywać jedynie na obecną chwilę PikoMC. PikoMC.pl. Jak chcecie, no to możecie wbić. Właśnie macie tutaj wyświetlone zdjęcie. Tak tutaj, proszę. Jak widać. Nie wiem jak wy, ale ja sam myślę o tym, że będzie to dobra, dobra przeprowadzka. Nie chcę was jakoś do tego zmuszać, żebyście to oglądali, ale najpierw chciałbym, żebyście obejrzeli tam film do końca. W tym filmie poruszę sprawy, co będzie dalej z moim kanałem, bo już dawno i to dawno nie nagrywałem. I czy będę nagrywać w ogóle. Ja mam nadzieję, że będę nagrywać. Nie powiem, na ten serwer mi się gra bardzo fajnie. Jak chcecie, no to czasami, praktycznie codziennie, ale czasami się zdarza przerwę. Tak około 18, 19 robię streamy codziennie na Twitchu. Możecie wbijać, sprawdzać, czy streamuję. Ja was zapraszam. Streamy krótkie, ale to stream. Tak. No i co? Ja sobie może stanę bardziej... Poczekajcie, wejdę sobie tutaj trochę wyżej. O. Co jest? Tutaj? No może być i tutaj. Niestety trochę się ciężko skacze, więc będą mogły być lagi. Ja was, widzowie, bardzo, bardzo zapraszam na serwer pikomc.pl. Jest to cudowny serwer, moim zdaniem. Może i mały, ale fajny. Tak samo na Discorda możecie wbić PikoMC. Jest to też fajny Discord. Jeśli chodzi o sprawy kanałowe, nagram tak 2-3 filmy z Minecrafta, kilka shortsów i zobaczę, co dalej. O, to jest Matis Raty na przykład, mój kolega dobry.
Także jak chcecie, możecie napisać w komentarzach na przykład, co myślicie o tej zmianie. Zobaczymy, może przesiądę się z BS na Minecrafta. Myślę, że to nie jest zła decyzja. Ja wam bardzo i to bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Myślę, że będzie to dobry start na zaczęcie nowej ery na moim kanale. Już rok jestem na BS-ie, więc może z BS się przesiądziemy na Minecrafta. Ja bym chciał być na serwerze PikoMC. Napiszcie, może wy macie jakieś ulubione serwery z Minecrafta. Na razie ja zostaję przy tym. Napiszcie swoje propozycje, swoje preferencje i ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika, no i subika z dzwoneczkiem, jakby się ktoś połasił. Wbijajcie na PikoMC, no i do zobaczenia. Elo!